Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w inspiracjach marca i kawałka kwietnia. I dzisiaj będzie tak trochę śmieszno, trochę straszno. Nie mam tych inspiracji dużo, ale myślę, że są bardzo interesujące i będzie sporo emocji, ale tak się uśmiecham, bo dzisiaj będę dziwne tematy trochę poruszać i poważne, i śmieszne, ale już same zaraz zobaczycie, sami zobaczycie. Zaczynamy. Zacznę od książek, czterech, właściwie trzech i jednego e-booka. Pierwsza książka to jest w ogóle książka, która jest bardzo mocna i która nie ma nic wspólnego ze śmiechem, bo to jest Coraz ciemniej. Ekstremiści w sieci. Autorką jest Julia Ebner, kobieta, która mieszka i pracuje w Londynie i która zajmuje się właśnie badaniem ekstremistów, to jest trudne słowo, się przejęzyczam, ekstremistów w sieci, mowy nienawiści w sieci, różnych właśnie takich skrajnych ugrupowań, które w sieci prowadzą do właśnie różnych bardzo złych, brutalnych rzeczy. Znaczy w sieci właściwie to się rozwija, potem to się przenosi do świata rzeczywistego, które właśnie planują i przeprowadzają ataki terrorystyczne. Ona się tą cyberprzemocą ze strony właśnie ekstremistów, pod kątem ekstremistów zajmuje. No i właśnie ta książka pokazuje to, co się w tej chwili dzieje w sieci, czego my nie jesteśmy świadomi, bo o tym się w ogóle prawie nie mówi. Ona bada właśnie różne grupy, od skrajnie prawicowych grup, poprzez właśnie mowę nienawiści w sieci, poprzez terrorystów, którzy werbują swoich ludzi też właśnie wśród młodych ludzi, ale też w sieci. Pokazuje, jak są planowane ataki terrorystyczne, rozpracowuje różne grupy, wsiąka w nie, tam udaje członkinie tych różnych ugrupowań, prowadzi różne śledztwa. No jest to bardzo, bardzo ciekawa książka, ale też taki bardzo niepokojący jest, powiem Wam, wstęp do tej książki, wstęp specjalnie do wydania polskiego, bo ona w nim mówi o tym, że Polska jest bardzo widoczna na arenie prawicowego ekstremizmu. I czy właśnie w UK, tam gdzie Julia pracuje, w Londynie, czy właśnie gdzieś tam na marszach neonazistów w Berlinie, czy w Polsce, czy jeszcze na różnych forach, wiecie, skrajnie prawicowych, amerykańskich, ona widzi polskich obywateli. I tutaj sobie zaznaczyłam pewien fragment, który chciałam Wam przeczytać a propos Polski, który jest bardzo taki niepokojący też, bo my widzimy, co się dzieje, ale zobaczcie, jak postrzega nas nasz kraj osoba, która się profesjonalnie zajmuje badaniem ugrupowań ekstremistycznych w sieci. No więc słuchajcie, po tej przemianie krajobrazu politycznego, czyli po jakby przejęciu rządów przez PiS, w domyśle, bo ona wcześniej o tym pisze, po tej przemianie krajobrazu politycznego Polska stała się dla międzynarodowej skrajnej prawicy wzorem do naśladowania. Na forach białych suprematystów gloryfikuje się ją jako jednolity etnicznie kraj, gdzie rząd trwa przy wstecznych ideach społecznych, a rasizm, mizoginia i homofobia to zinstytucjonalizowana codzienność. Gdzie liberalne głosy są uciszane, a ci, którzy opowiadają się za przyjmowaniem migrantów, równością płci i prawami dla osób LGBT, nie mogą czuć się bezpieczni. I Polska jest stawiana po prostu tym prawicowym ekstremistom, mówiłam, będę się przejęzyczać, na całym świecie jako wzór. I to jest właśnie książka o tego typu zjawiskach, które się dzieją w sieci. Też na przykład jest bardzo fajny fragment o mowie nienawiści, o tym, jak osoby, które mają bardzo dużą publiczność w sieci, twórcy internetowi, wiecie, są tacy twórcy jak ja, którzy są powiedzmy no nieszkodliwi, <laughs> tak, a są twórcy, którzy szerzą bardzo niefajne, skrajne treści. I jest na przykład tutaj opisany przypadek angielskiego youtubera, który ją chciał zniszczyć i wpadł z aparatem do siedziby, czy tam miejsca, kiedy ona pracowała w Guardianie, i zaczął ją filmować, nagrywać, wrzucił to do sieci. Potem na nią naskoczyli wszyscy, a on był ekstremalnym prawicowcem. Na nią naskoczyli jego widzowie, fani, po prostu na całą redakcję, na Guardiana, zaczęli dostawać pogróżki. No tam się bardzo niefajna sytuacja po prostu przez niego zrobiła, bo on naszczuł po prostu, na nią szczuł swoimi odbiorcami ją. I ich nią, o może tak. I wyobraźcie sobie, że taki jeden youtuber doprowadził do takiej sytuacji, że Guardian wymuszał na niej przeprosiny. Powiedział, że ona po prostu musi przeprosić za swoje słowa, gdzie ona tam nie powiedziała nic złego na jego temat, ale go rozzłościła po prostu, dlatego była ta cała sytuacja, że on wparował, że ona musi za te swoje słowa oficjalnie przeprosić, bo inaczej po prostu no, będzie musiała się pożegnać z pracą. I ona wtedy z tego Guardiana wyleciała. I to po prostu przez swoje zdanie, które nie było wcale jakieś takie negatywne, złe i tak dalej, które po prostu się temu gościowi nie spodobało. On zrobił chryję w całym internecie, po prostu poszczuł ją swoimi odbiorcami Guardiana. No i tyle, nie? I to jest właśnie, to są różne tego typu niefajne sytuacje. I tutaj jest, tak jak powiedziałam, bardzo wiele takich ekstremalnych zjawisk opisanych. Też w ogóle też rozwalił mi mózg jakby rozdział o ekstremalnej alterprawicy, W USA i co tam się po prostu wypisuje o kobietach i tam w ogóle jak, to są, wiecie, takie środowiska, gdzie ma być takie trad wives, to się też nazywa, te różne fora i tam są dziesiątki tysięcy ludzi, gdzie, wiecie, macie taki tradycyjny niby podział, że żona ma wartość seksualną i tak ją się mierzy i ona jest tylko od zadowolenia, od sprawiania jakby, żeby mężczyźni mieli dobrze, od zadowalania mężczyzn, a mężczyźni są, nie wiem od czego, całej chyba reszty. Znaczy ona to tutaj opisuje ze szczegółami, z przykładami, po prostu się włos jeży na głowie, ale ogólnie po tej książce się może włos zjeżyć na głowie i ona bardzo uświadamia. Także jeżeli się interesujecie takimi tematami, to bardzo Wam serdecznie ją polecam. Uważam, że jest bardzo, bardzo dobra i potrzebna w dzisiejszym świecie. Dobra, druga książka, już w mniej poważnym temacie, absolutnie hitowa. <laughs> Tak się śmieję, ale pewnie zaraz mnie ochrzanicie, bo pewnie coś źle nagadam, ale to są zawsze, wiecie, moje odczucia i jakby gdzieś tam moje zdanie, które też jako osoby myślące, no musicie czasem weryfikować. No ale wiadomo, o co chodzi. W każdym razie to jest tak, Tomasz Kwaśniewski, W co wierzą Polacy? Śledztwo w sprawie wróżek, jasnowidzów, szeptuch. To jest książka po prostu o tym, żeby Wam za dużo nie powiedzieć, musicie ją w ogóle przeczytać. To jest książka o tym, jak nagrodzony statuetką Grand Press redaktor, dziennikarz, który nie wierzy we wróżki, śmieje się z tego, generalnie ma takie podejście, jak większość z nas po prostu, że to są jakieś takie tam bzdurki. Prowadzi właśnie śledztwo, opowiada historię, wchodzi w świat wróżek, jasnowidzów, szeptuch, tarocistów, przebywa z nimi, opisuje ich rytuały, daje sobie powróżyć, daje sobie robić różne rzeczy. No i z takim trochę przymrużeniem oka i z takim trochę, wiecie, z taką trochę beką z tego ten świat opisuje. I z jednej strony, wiecie, ja też podchodzę do tego, że dla mnie to są śmiechy. Ja w takie rzeczy nie wierzę po prostu, bo ja jestem człowiek konkret, człowiek twardo stąpający po ziemi. Wiecie, nie zobaczę, nie uwierzę, jakby, no nie, to nie jest dla mnie te tematy różne wróżkarskie i tak dalej. Tak, natomiast właśnie on bardzo fajnie opisuje w tej książce, bo jak ktoś w to wierzy i wiecie, traktuje takie rzeczy bardzo poważnie, to może być tą książką taki trochę zniesmaczony, zwłaszcza pierwszymi tam początkiem, kiedy on no, wyraźnie po prostu sobie trochę ciśnie z tego tematu, ale później, kiedy on wsiąka w to środowisko, daje sobie robić różne eksperymenty, to bardzo fajnie widać, że nawet osoba, która nie wierzy w takie rzeczy, gdzieś tam zaczyna tak, ma takie jakieś przebłyski, że kurczę, może to jednak prawda, a może coś tam poczułem, wiecie. No widać, że siła sugestii działa i siła sugestii działa też bardzo dobrze na nim. Co mi się w tej książce podoba, to poza oczywiście różnymi profesjami opisanymi z konkretnymi przykładami, no, jest mnóstwo różnych przykładów ze świata właśnie egzorcystów, wróżek i tak dalej.
To, co mi się podoba, to to, że jest tutaj też również są wywiady i rozmowy, przypadki naukowców, którzy tłumaczą to z takiego naukowego punktu widzenia. I w ogóle bardzo fajny jest początek, bo chcę Wam powiedzieć o trzech rzeczach, żeby Wam tutaj tej książki tak nie zepsuć, bo czasami mówicie, że mówię za dużo, ale ja zawsze mówię naprawdę malutki wycinek i bardziej takie emocje, które mi towarzyszą po przeczytaniu. Natomiast początek jest fajny, bo tam są święta, on sobie siedzi z rodziną, no i tam pyta ich, czy wierzą w ogóle we wróżki, w horoskopy, no bo robi teraz, będzie pisał, czy tam pisze o tym książkę. No tam oni mówią, że nie, nie, nikt tam w ogóle bzdury jakieś, co to opowiadasz, jakieś pierdoły, herezje i tak dalej. A nagle się okazuje, że ktoś tam czyta horoskopy, że wiecie, nie wiem, 13 to pechowy, że jak się ktoś wraca do domu, to oczywiście, wiecie, usiądzie na chwilę, przysiądzie tam, nie wiem, zdrowaśkę odmówi, wiecie, tam splunie przez lewe ramię, bla, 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 czarny kotek przebiegnie drogę, no to wiadomo, że trzeba uważać na siebie tego dnia i niby nikt nie wierzy, ale jednak wszyscy gdzieś tam takimi różnymi zabobonami się zajmujemy i się gdzieś tam czegoś zawsze boimy. Tutaj dużo jest też właśnie a propos siły sugestii. I ja sobie tutaj w ogóle zaznaczyłam taki fragment, bo jak czytałam tę książkę, to sobie myślę, kurczę, może moje to mieszkanie, wiecie, ja nie wierzę w takie rzeczy naprawdę, ale tak się naczytałam tego, że mówię, może moje mieszkanie we Wrocławiu jest przeklęte, 3 wielkie zalania, może tam jakieś duchy faktycznie, wiecie, latają, bo tutaj jest taki fragment właśnie o przeklętym mieszkaniu, <laughs> więc może bym kogoś potrzebowała do zamachania czymś. Kto wie. No, natomiast co jest właśnie a propos tej siły sugestii, bo tutaj jest dużo też o psychologii, o sile sugestii, o tym, że my szukamy potwierdzenia swojego życia, szukamy pocieszenia na przyszłość, no o różnych takich mechanizmach, które właśnie w przypadku wróżek i różnych takich tematów działają. Natomiast a propos siły sugestii, ten dziennikarz sobie siedział u takiej wróżki, to jest taka wróżka, która akurat się zajmuje duchami i ona tak jak w szóstym zmyśle mówi, że duchy są wśród nas i że one po prostu z nami żyją i ona je widzi, nie? <laughs> No i tylko od razu zaznaczę, że słuchajcie, jakby ja nie chcę, żebyście wy teraz mi pisały swoje creepy historie na potwierdzenie tego, że jednak jakby duchy są, nie? Pod tym filmem. Jakby nie piszcie mi tego, bo ja nie chcę, żeby tutaj się zrobiło jakieś, wiecie, zbiorowisko dziwnych historii, gdzie potem się będziemy wszyscy bać, tak? Nie. <laughs> Jakby. Natomiast polecam wam, jeżeli lubicie takie historie, tę książkę koniecznie, ale a propos siły sugestii do brzegu, to on jest tam u tej właśnie wróżki, która tymi duchami się zajmuje i ona pokazuje taki swój kuferek z przyborami, nie? No i on tak siedzi tam i ona wyjmuje te sznurki, jakieś chusty, pojemniki, jakieś czarki i on mówi tam, pani wróżko, skąd się bierze takie przybory, gdzie pani takie czarki kupuje do tych wszystkich tam substancji? A ona tak patrzy na niego, a to jest akurat duka. <laughs> Także wiecie, jakby w odpowiednim anturażu wszystko nam się wydaje magiczne i nagle zaczynamy coś widzieć i słyszeć, czego nie ma. <laughs> Także to jest hit.
No, ale bardzo fajne jest też w ogóle zakończenie tej książki, które Wam po części opowiem, a resztę doczytacie sami, bo on przez całą tą książkę, on jest w ogóle skrajnie anty nasza władza rządząca, co jakby jest zrozumiałe. I on całą książkę mówi, że chce rzucić klątwę, chce rzucić klątwę na różne osoby z rządu, takie znane, wiecie, na przewodniczącego partii, przy czym wiadomo na kogo, nie? I przy czym te wróżki mu mówią, że nie, nie, bo on ma swoich wróży i on jest chroniony, on ma aurę. Jego nie można ruszyć, bo on ma aurę wokół siebie, on ma swoich tam wróży, którzy go chronią. Już pominę to. Ale on bardzo chce rzucić klątwę na właśnie tę partię rządzącą. No i tam w końcu, pod koniec tej książki, a klątwa jest droga, bo klątwa wśród tych usług kosztuje około 1000 złotych. Także to jest droga usługa. No i ten wydawca mu mówi, że nie, to jest w ogóle po pierwsze nie będziemy płacić tyle kasy za klątwę, a po drugie to jest nieetyczne. Nieetyczne jest rzucanie na kogoś klątwy. Nie możesz po prostu opisać, że ty rzucasz na kogoś klątwę, tak? Takiego, kto jest nieświadomy tego. Czyli widzicie, niby nikt nie wierzy, a nagle rzucanie klątwy jest nieetyczne. To już jakby, tu jest taki znak. Natomiast wydawca powiedział mu, że okej, zgodzę się na klątwę, ale musisz znaleźć osobę, która będzie świadoma, która się zgodzi na to, żeby wróżka tą klątwę rzuciła. No i on tam szuka, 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 no i zajmuje mu to trochę czasu, bo wyobraźcie sobie, że ludzie światli, wykształceni i tak dalej, nikt nie chce, żeby ktoś świadomie rzucił na niego klątwę. To jest w ogóle bardzo ciekawe. No ale w końcu, koniec końców, znajduje w ogóle profesora Jana Hartmana, filozofa, bioetyka, publicystę, pracownika Uniwersytetu Jagiellońskiego, gdzie profesor w ogóle zgodził się, powiedział, że jest zaszczycony i cieszy się, że może brać udział w takim eksperymencie, bo jest ciekawy, co z tego wyjdzie. No i on jakby podsumował, ten profesor, tę klątwę, bo on się pytał, no nie boi się pan? No bo wszyscy się boją. Nie, on mówi, ja regularnie dostaję maile o treści zdechnij, idź do diabła, ty tam stary Żydzie, więc mi żadne klątwy nie są straszne, z chęcią wezmę udział w tym eksperymencie. No i wróżka kasuje tysiaka, rzuca na niego klątwę, a co się wydarzy? To już musicie doczytać sami. <laughs> Tak, bardzo ciekawa książka, trochę śmieszno, trochę straszno. Polecam Wam serdecznie, myślę, że Was zaciekawi, uśmiejecie się, ale może też, wiecie, <laughs> zastanowicie się, czy czasem nie czujecie tu jakiejś obecności, czy ktoś na Was nie patrzy. <laughs> Dobra. Teraz wezmę do ręki telefon, bo mam dwie książki, właściwie jeden e-book, jedną książkę twórców internetowych, moich po prostu tu kolegów po fachu, koleżanki i kolegów. Zaczniemy od e-booka, który jest absolutnie fantastyczny. To jest e-book blogerki modowej Charlie's Mystery, czyli Karoliny, ale to jest e-book nie o modzie, tylko uwaga, o jedzeniu. Jest to e-book o wdzięcznym tytule Zostań na śniadanie. Bardzo mi się ten tytuł podoba, bo on mi się tak kojarzy miło, że ktoś się kimś chce zaopiekować, ale też tak trochę miłośnie, wiecie, zostań na śniadanie, będziemy razem żyli długo i szczęśliwie.
I te sprawy. I wiecie, że ja nie gotuję. Mnie w ogóle jakby przygotowywanie jedzenia nie interesuje totalnie. Ja pewnie żadnego z tych śniadań nigdy nie zrobię, a dodam, że jest tam kilkadziesiąt przepisów, pół na pół, pół słodkie, pół wytrawne. Ale co mnie absolutnie zachwyciło i w ogóle kupiłam tego e-booka w dzień od razu, chyba godzinę po premierze, to zdjęcia. Bo kiedy blogerka modowa, która ma fantastyczne wyczucie estetyki, bierze się za fotografowanie jedzenia, to wychodzi z tego po prostu fashion food book. Te zdjęcia, które są w tym e-booku, są po prostu tak dobre. Całe kompozycje, jedzenie, plus zastawa, plus ściereczki, plus w ogóle cały anturaż. No po prostu Karo z Adim to jest mistrzostwo świata i oni by, mam taki pomysł, Karo, moglibyście te zdjęcia drukować w dużym formacie i sprzedawać w formie plakatów mniejszych, większych, bo myślę, że ludzie chętnie by je kupowali, żeby ozdabiać nimi swoje kuchnie. Tak jak na przykład Paulina Jagodzińska, też blogerka, travelerka, że tak powiem, sprzedaje przepiękne, w ogóle fantastyczne zdjęcia z ich podróży, które są fenomenalne. Tak Wy możecie też sprzedawać zdjęcia właśnie albo do samodzielnego wydruku w dobrych jakościach, albo właśnie sprzedawać wydruki tego jedzonka, bo mega, mega są dobre i Wam serdecznie po prostu tego e-booka polecam, bo to jest coś wyjątkowego. A kolejna rzecz już taka na poprawę humoru, to jest Roobens i książka GODEJ. Taka mała, żółta, wesoła GODEJ, czyli potoczny słowniczek polsko-śląskich zwrotów ułatwiających życie w dopisku, w trudnej relacji lub po rozstaniu. Roobens jest w ogóle fantastycznym twórcą, którego Insta Wam serdecznie polecam, będzie też w opisie tutaj pod filmem. On jakby mówi po śląsku i można powiedzieć, że to jest taka trochę edukacja językowa, ale ugryziona w bardzo taki wesoły sposób. I ja po prostu leję, jak widzę te jego tłumaczenia śląsko-polskie na Insta zawsze. No i on teraz wydał właśnie taką malutką książeczkę. To jest, wiecie, to jest bardziej taka, to nie jest książka, z której się nie wiadomo czego nauczycie, chociaż jest to, jak powiedziałam, językoznawstwo i to jest w ogóle bardzo fajne. Do książki też są dołączane w ogóle naklejki. Ja sobie tu zaznaczyłam dwa takie zwroty, które bardzo lubię. <laughs> Natomiast to jest takie coś, wiecie, bardziej upominkowe w trudnej relacji po rozstaniu, dlatego że większość tych właśnie zwrotów, które tutaj są ze śląskiego na polskie w różnych kontekstach, są właśnie tłumaczone a propos byłego, czyli na przykład zwrot fandzolić. Ja czasami Wam tu fandzolę niezłe głupoty, na co zwracacie mi uwagę. Fandzolić, czyli czasownik mówić bez sensu, gadać głupoty, mówić od rzeczy, wprawia w szczególną irytację u bliskiej Ci osoby, na przykład u Twojego byłego. I każda po prostu z tych rzeczy jest w nawiązaniu właśnie do Twojego byłego, więc <laughs> na przykład erzac. Rzeczownik to jest podróbka, coś sztucznego, byle co, wiadomo, twój były. <laughs> I tak dalej. I właśnie darzić się.
Czyli udawać, można użyć życząc komuś powodzenia w życiu na przykład, nie twojemu byłemu. <laughs> I każde z tych po prostu słów jest w kontekście tego byłego. I a propos fandzolenia, to sobie jakby przy ten czasownik już do swojego słowniczka wprowadzam. Bardzo też lubię słowo tutaj ciućmok. Ciućmok, czyli po prostu ktoś, kto jest nieogarnięty, jest ciućmokiem, tak jak twój były. Albo nigodej do mnie, oddynać, czyli odspać, drzemać. Jak Michał do mnie coś gada w nocy, bo on czasem gada do mnie coś w nocy, to odwracam się i mówię nigodej do mnie, nigodej do mnie, bo mnie to wkurza, bo ja się potem rozbudzam i nie mogę spać. Także w ogóle Roobensowi gratuluję, bardzo fajnie, że przełożyłeś po prostu swoją instagramową działalność na taką fajną, upominkową, wesołą, śmieszną książkę, z której jednak można się czegoś nauczyć, żeby tych głupot nie gadać, żeby nie fandzolić za bardzo na co dzień. Tak, na pewno macie też w koło <laughs> dużo ciućmoków i tak dalej, albo dużo osób, które do Was godoją w nocy, co generalnie wkurza. Dobra, teraz kochani, filmy. I właśnie, no właśnie, a propos filmów, to mam tak, 3 seriale i jeden film. Pierwszy film to będzie dokument, który jest do obejrzenia na VOD. Tam płacicie i oglądacie. W ogóle mnóstwo jest teraz takich opcji, że możecie oglądać super filmy online przy jakby jednorazowym zapłaceniu, co jest spoko, bo jak chodzicie do kina, no to też musicie zapłacić za bilet, nie? A tutaj sobie płacicie i oglądacie dany film, taką wiecie, jakąś fajną nowość. I polecam Wam serdecznie film TOOMANYKICKS. Czyli to jest film o fanach sneakersów, o fanach sportowych butów. To jest dokument, w którym występuje wiele osób takich też znanych, które się jarają butami, między innymi na przykład Tede, ale jest też wiele innych osób, których po prostu taka pasja i czasami życie kręci się wokół właśnie sneakersów, butów sportowych. Oni tam pokazują te najbardziej znane modele, opowiadają swoje historie. W tym momencie, jak oglądałam ten film, to wcale nie czuję się źle, że mam 20 miliardów ubrań, bo oni mają 20 miliardów butów. I widzicie, jak ktoś się czymś jara, no to po prostu tak jest, że zbiera, kolekcjonuje. Tam jest, wiecie, o tym kupowaniu butów, o tych kolejkach, o tym, o ich pierwszych butach, o tym, dlaczego mają dużo tych butów. No fajnie. No to jest też trochę połączenie, wiecie, takiej kultury, w której ja dorastałam, tych lat 80., 90., tych pierwszych kicksów, Michaeli Jordanów. No myślę, że jak jesteście też, dużo tam jest takich klimatów blokowiskowych, a ja jestem dzieckiem z bloku, więc ja na maksa czuję ten temat. To jest też polski film, jak już mogliście się zorientować, jest fajnie zrobiony, fajnie nakręcony, taki subkulturowy, polecam Wam serdecznie. A jeżeli chodzi o seriale, to fantastycznym serialem, który obejrzałam i przez to sięgnęłam do koszuli, którą mam na sobie, która jest z jesieni, z kolekcji Answear Lab KRÓL. To jest serial Król. Ja ten serial chciałam obejrzeć od czasu naszej współpracy w październiku, to znaczy naszej współpracy, mam na myśli Answear Lab, Król i ja, <laughs> ale jakoś tak nie miałam czasu, a w te święta wielkanocne mówię, nie, ja muszę to w końcu zobaczyć. Ja oczywiście współpracując widziałam różne kadry, różne ujęcia z filmu, backstage i wiedziałam, że to jest mega dobra produkcja. Książka też zresztą była bardzo dobra, ale taka brutalna.
Jak mówiłam w inspiracjach kilka miesięcy temu. Natomiast serial, słuchajcie, serial to jest jedna z lepszych w ogóle rzeczy, którą ja widziałam ostatnio. Serial jest tak dobry, jest tak dobrze zrobiony, że jeżeli wszyscy się jarają w koło serialem The Crown z Netflixa, to zobaczcie sobie właśnie Canal Plus Król, bo to jest polski odpowiednik pod względem, wiecie, scenografii, ujęć i jakości serialu jak The Crown. Ja na przykład nie widzę dużej różnicy. To jest serial, który dzieje się, tak jak książka, w międzywojennej Warszawie. Są różne jakby zawiłości polityczne. Jest Shapiro, czyli bokser, który działa w takim gangu, można powiedzieć, żydowskim, prowadzonym przez kaplicę. Różne są, wiecie, zagrywki polityczne. Ten serial też na początku tak się bardzo powoli rozpędza, ale potem już akcja idzie bardziej gładko. Ten serial jest tak jak książka, mroczny, brutalny, jest taki, że czasami po prostu jak się słyszy te dialogi, to wiecie, to nie jest serial dla nas, dla młodych osób, nie? Jakby to od razu Wam mówię. On jest mocny, on jest taki jak książka. Bo ten świat wtedy był brutalny, wiecie, myślę, że mimo tego, że to jest fikcja, to jest bardzo dużo właśnie i z mapy, i z miejsc starodawnej Warszawy, i z klimatu tamtych czasów zaczerpnięte, ale w ogóle ta scenografia, te kostiumy, to prowadzenie kamery, to w ogóle jest tak fantastyczne, te kostiumy, oni są tak ubrani. Ta Warszawa, te miejsca, kamienice, w ogóle jakieś targi, wkoło miejsca różne, gdzie oni tam przesiadują, te knajpy i pałace, i w ogóle te wnętrza takie, one są takie, że mózg staje w poprzek. Jeżeli jesteście estetkami, lubicie w ogóle klimat międzywojenny, lubicie lata 20., 30., art deco, to po prostu będziecie ten serial tak oglądać. Ja nawet nie chcę myśleć, jaki to był budżet, bo ja tak dobrze zrobionej polskiej produkcji historycznej nie widziałam nigdy w życiu. Tam jest każdy detalik tak odwzorowany. W ogóle ich kostiumy, też te kobiece różne kostiumy, fryzury, no w ogóle... Wiecie, czasami jak się ogląda takie seriale historyczne albo fabularne, ale na podstawie historii dziejącej się w jakimś okresie, to się ma takie trochę ciarki żenady. A tam to oglądacie i macie wow. Jesteście po prostu maksymalnie w tym klimacie. W ogóle też wnętrze mieszkania Szapiry jest tego boksera, jest takie, że jak ja je oglądałam, on tam mieszka w wieloizbowej kamienicy, jak on to mówił. Czyli w kamienicy, która ma z 10 pokoi. I każdy wygląda tak, że po prostu patrzycie i mówicie, Boże, mieszkałabym, mieszkałabym. No, po prostu gratka dla osób estetycznych ogromna. Natomiast też muszę przestrzec, że jeżeli jesteście bardzo wrażliwe na język, na jakieś takie sceny brutalne, krew, no to tam się dzieje, tak? Tam się dzieje, ale ja mam cały czas ten film w głowie i sobie myślę, jak fajnie, że w ogóle my w Polsce możemy zrobić taki serial. Taki serial, który spokojnie oglądano by na całym świecie i w ogóle ludzie, myślę, że byliby zachwyceni. Też doskonały epizod ma ten aktor, nie pamiętam teraz jego imienia i nazwiska, ale który gra Ryśka z Klanu. Jaki po prostu on ma tam epizod, to wow, fantastyczny w ogóle taki, że oglądacie i macie takie wow, bo ten serial też w was takie, tak jak książka, wzbudza takie, on też w ogóle trochę się różni od książki akcją, ale to nie będę opowiadać, ale wzbudza w was takie, tak was uderza w ogóle i tą doskonałością, ale też akcją i właśnie Rysiek z Klanu jest fantastyczny.
Też są w ogóle ciekawe epizody, gdzieniegdzie możecie zobaczyć w epizodach samego Twardocha, autora książki. Możecie też na przykład Dawida Podsiadło tam gdzieś wyczaić. No jest dużo takich tam zaskakujących momentów. Jeżeli tylko się zastanawiałyście, czy obejrzeć ten serial, oglądajcie, to nawet nie myślcie, oglądajcie. Ja żałuję, że kurczę, on się tak szybko skończył i nie wiem po akcji tego serialu, czy może być w ogóle jakakolwiek kontynuacja go, bo tak jak mówię, on się trochę różni od książki. No ale nie wiem, mogłaby być, mogliby coś wymyśleć, może coś tam do tyłu jakby, no nie wiem, nie wiem. A jeżeli wy widziałyście ten serial, to dajcie znać, czy też jesteście tak zachwycone, także serdecznie Wam polecam. Drugi serial już taki totalnie w innym klimacie, to jest Netflix i serial Dopasowani. Tutaj mamy futurystyczny świat i klimaty, to jest w ogóle brytyjski serial, który dzieje się w Londynie. Jest dużo Londynu pokazane, bo w ogóle dużo akcji się dzieje w okolicach Barbakanu i dużo jest tego Londynu, ale takiego futurystycznego, ale on wygląda tak jak dzisiaj. Natomiast tam jest w tym serialu trochę klimat Black Mirror, czyli macie wrażenie, że to się dzieje dzisiaj, ale są takie po prostu akcje, że wiecie, że to się nie dzieje dzisiaj, nie? Jakby macie takie zdziwienie, że niby to jest dziś, ale to nie jest dziś. Bo serial mówi o tym, że jest firma, która opatentowała sposób, że jeżeli poddacie się badaniom genetycznym, to jest normalnie usługa, możecie taką usługę wykupić. Dajecie swój materiał genetyczny, a oni dopasowują Wam stuprocentowo waszą drugą połówkę i macie matcha. I wiecie, że to jest genetycznie do Was dopasowana osoba. I to jest moralnie po prostu w ogóle tak, nie wiem, czy dobre, czy złe, zastanawiające, że ja pół serialu rozkminiałam, co by było, gdyby nagle taką usługę wynaleziono. Zobaczcie, jesteście w związkach, żyjecie i co byście zrobiły, gdybyście wiedziały, że możecie wysłać swoją kropelkę krwi, tu mi operator tak robi właśnie, ale co by było, gdybyście wiedziały, że wysyłacie swój włos albo kroplę krwi na przykład do testu i wiecie, że jest firma, która dopasuje Wam 100% matcha do Was. To jest osoba, która będzie do Was genetycznie dopasowana. Czy byście skorzystały, czy nie? Czy by Was korciło, czy nie? Wiecie, też nie wiadomo, czy to na 100% działa, no ale badania potwierdzają, że działa. Tak? Ta firma się normalnie reklamuje, że są miliony szczęśliwych par połączonych i tak dalej. Byłybyście ciekawe, czy nie? Szukałybyście, czy nie? Co jakby, to jest naprawdę i tam są właśnie różne historie na podstawie tych badań opisane. I serial generalnie jest bardzo, bardzo ciekawy. To Wam serdecznie go polecam. No i co? No i to wszystko, moi drodzy. Mówiłam, no nie ma dużo tych inspiracji, ale myślę, że są interesujące. Piszcie koniecznie, co Was zainspirowało w minionym miesiącu, podczas półtora miesiąca ostatniego. Piszcie też, co sądzicie. Tak, i co?
Chciałam powiedzieć, trzymajcie się ciepło i bezpiecznie, ale to tak jak zwykle. Natomiast do zobaczenia w moich kolejnych filmach w przyszłym tygodniu, bo w przyszłym tygodniu będą filmy urodzinowe, bo Radzka w najbliższy piątek obchodzi swoje 10. urodziny, słuchajcie. W piątek, za kilka dni, jak to oglądacie, 10 lat wstecz, wrzuciłam swój pierwszy film. Także trzymajcie się ciepło i bezpiecznie i do zobaczenia w filmach urodzinowych już za tydzień. Pa, pa!